Pokażę Ci, jak wykończyć środek sauny krok po kroku z wyjaśnieniem po co i dlaczego. Ruszamy! Na start, wełna między słupki, najlepiej w arkuszach, sztywna i nie zjedzie w dół po czasie. Potem alupapier, czyli paroizolacja, zatrzymuje wilgoć i odbija ciepło z powrotem do środka. Na to listwy dylatacyjne, które tworzą szczelinę wentylacyjną, boazeria musi oddychać. Zanim ruszę z montażem boazerii, wracam do podłogi. U mnie będą płytki. W pierwszej kolejności gruntuję całą płytę O S B gruntem do trudnych podłoży. W celu lepszej stabilizacji podłoża można również wtopić siatkę. A jeśli planujecie ostrzejsze seanse, to koniecznie nałóżcie hydroizolację. Dzięki temu płyta nie będzie chłonęła wilgoci. Czas na klejenie. Obowiązkowo klej klasy S dwa, wysokoelastyczny, żeby płytki trzymały się jak trzeba. Płytka po płytce, kilka cięć, a na koniec fugowanie. W następnym wideo boazeria i ławki. Po więcej saunowych materiałów koniecznie zaobserwuj.